Mm, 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 raz, dwa. Lewa banderola, z ziomkiem równa dola, ziomek jak tutaj wjeżdża kontrola. Dobrze, że księgowa dawno jest przeszkolona, wie co robić z teczkami, jak ma gadać z psami. Wie, że sprawy z sądami załatwi się łapówkami, a sałatę w łapie weźmie prokurator. Wszyscy wiedzą, wypłatę dostał z napadu tu na kantor. Grzeje się kalkulator ziomega pod wersami, tutaj ziomeczkami, podpis jak pod czekami, tutaj z ładunkami. Czekamy ziomek pod bankomatami, a pozdro fałszerze, weźcie drukujcie na papierze, jak na więcej szczerze, sam jak się wkurwie z konwojem się zderzę, albo z papieżem porwanym dla okupu se gdzieś pojadę, weźcie kurwa wypłaćcie do słupu, gorączka złota, liczy się dzisiaj tylko kwota, kurwa tu z konta ziomek, pamiętaj, że tutaj ziomek słuchasz momota jebanego kota, dobra nuta, ziomek jak waluta ci wjeżdża C B A z buta, ziomek skarbronka rozpruta, liczą ci utak, były szefie ziomek, ty o sakwie obszernej, dziś flow mam tak jak w sejfie ziomek, jak w kasie pancernej. Łaki jak padnę wam na koncerty, będziecie musieli mi oddać procenty tej oferty. Nie możesz odrzucić koperty, masz podrzucić mym ludziom do jutra, inaczej będą cię cucić. A twoja szmata wyskoczy tu z futra, jak tu przesiądziesz się kurwa do kutra, no bo tutaj złota rybka mi spełniła mordo te trzy życzenia. Ja nigdy tu nie chciałem od niej drogiego kamienia, tylko rap z podziemia, mordo, ten nie do wycenienia. Ziomek kurwa tutaj, tu gdzie nic się tu nie zmienia, mój rap w prochu, tak jak róg nosorożca. Ich rap ziomek to kopana feta jest dla chłopca, wolę polski grosz od dolca, za darmo mogę zjechać tu Eminema z U S A, cała rapowa scena nie warta nawet jednego P L N-a, prędzej niż tu z powyłamywanymi nogami nawiną wykończą się tu dragami, język trudny składam to jak origami, na robotę białe rękawiczki biorę. Gdzie te, gdzie te kurwa rapowe prawiczki, mogę zająć się nimi ziomek, tutaj szybciutko i bez zaliczki, po jednym punchu mam ich w parterze, szczerze nie marzę o popkillerze, wolę zęby łata w barterze, dostać niż łańcuch w najdroższym jubilerze, ziomek, chuj dalej się moczy w karierze.
Nie słyszę cię. Siódma trzydzieści dziewięć.
Ziomek mam na jabola dla żula, tak jak na szampana stoczył jak kula, każdy upada w miejskiej dżungli, ziomek leży gdzieś obok tu banana, omijam, idę ziomek po zarobek tu z gorylem, bić w piersi mogę ziomek tutaj z takim stylem, gdyby nie rap zginęli ziomek by mnie pewno skillem. Dilerzy co dzieciakom tu golą samar to lepsi ludzie niż komornik kanal, jebany pies, tu niesie taran obczaja kurwa, cię przez lornetkę jak kreskę ziomek, tutaj ściągasz sobie ziomek, tu przez setkę ściągam nieraz, Nieraz tutaj portmonetkę ukradłem gałąź, połamałem ziomek tu na wędkę. Mamo, zasadzam na grube ryby, kocham was mocno, pamiętaj, gdyby się mnie pozbyły, to umarłem, kurwa, pamiętaj, szczęśliwy ziomek, kurwa, a mililitr mojej śliny warty w chuj, ziomek, kurwa, to grubie rozkminy. Każdy medal ma dwie strony, każdy metal, gramy trzy tony, kończy ziomek i tak przetopiony, mogą ci konto, kurwa, zamrozić, możesz hajs łatwo utopić, możesz go zarobić, łatwiej go przepierdolić, jak ziomek to szczęście znajdujesz, chodzi o to, ile tu wyjmujesz, kurwa, z bankomatu, tu pierdolę. Słuchaj ziomek, to slang, to nie jak parabank, ulica ci tutaj nie da kredytu, a gang nie da zaszczytu, jebać za iksy, ziomek jebać te drogie kiksy i chuj. Dobre kurwa, Momo dwa zero dwa pięć kurwa, wyrok kurwa rapu ćwierć dostałem, rozumiecie? I chuj, roz, rozjebane. I chuj, i to jest rozjebane.